Siemano widzowie.
Siema widzowie.
Dzisiaj się nagrywa mój kolejny film. Dzisiaj z naszej szkoły. Akurat jesteśmy na lekcji.
Tak. Jeśli mnie pamiętacie, pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał. Adam FNAF Plus.
Czyli
Tym razem plus, bo mi usunęli tamten. Jak pamiętacie, byłem już z nim na rybach ostatnio. Coś się płoszyło, ale nic nie wzięło, ale nas...
jo. No.
Oj.
Jakby ci zawołać.
Przepraszamy za te krzyki.
Przepraszamy za to cięcie, bo przychodzi jedni, a my nie chcemy na razie nikogo nagrywać.
<laughs> Włączyła mi się muzyka w telefonie.
No, jeszcze jest z nami jeden kolega.
Siema.
On był dużo u mnie na odcinkach.
No, a dzisiaj się u mnie jest pierwszy raz, bo nagrywamy to, jak mamy lekcję. Akurat jesteśmy na dworzu i na religii na dworzu jesteśmy.
O, czekajcie, bo ja chyba jadę.
Mój kolega dziś idzie.
Nara! Jadę do chaty.
No. O, już jedzie do chaty, a my sobie czekamy. A my teraz czekamy na koniec lekcji, tak. No dzisiaj się taki trochę lekcyjny live, znaczy w sumie to nie live, odcinek.
Odcinek.
<laughs> Autobus mu uciekł. Yeah. Autobus powiedział nara.
Czyli nie jadę do domu teraz.
Ej, ta nie jedzie.
Widzowie, szykujcie się na odcinek gruby na jego kanale na Nogacie.
No, będziemy robić na Nogacie, na Wisełce. Jeszcze zrobimy gdzieś indziej. To jest moja bluza.
Chlebnie ci bluzie.
<laughs> Oddawaj.
Ale weźcie się trochę ten. Zachowujcie normalnie na odcinkach.
Oddam ci spokojnie.
Yeah.
Przymierzysz ty, dobra.
No, dzisiaj będziemy, no możliwe, że nie wiem, czy dzisiaj nagram jaki odcinek jeszcze, ale może pójdzie.
O, wiem jaki pomysł.
A widzowie!
Przyjedziesz do mnie, weźmiemy kaski, przymontujemy telefon i pójdziemy.
Widzowie!
Taki odcinek.
Za kilka dni możliwe, że u niego nagramy jakiś odcinek. Ale nie wiadomo, czy w ogóle mnie rodzice puszczą, bo wiecie, nadchodzi Wielkanoc.
Bo chcemy pójść, a chcemy pójść na...
Widzowie, dziękuję za 6 subskrybentów na moim kanale. Tak szybko to wbiliście. Dziękuję, możemy się rozwijać. Jest git, gitara. A i w ogóle profilowe to z hulajnogami oczywiście, bo ja lubię bardzo jeździć takimi szybkimi. To akurat Motus, Joyor i Dualtron. To są naprawdę mocne hulajnogi. Jeśli się interesujecie hulajnogami, napiszcie w komentarzu.
No, może być taki odcinek, ja na razie poza kamery gadam, ale może być taki odcinek, że Seba przyjedzie do mnie i pójdziemy na Kłada i Krosa i pojedziemy.
No. No. Jo.
Będziemy my możliwe, że nawet nagrywać i
No, ale to dopiero na wakacje jakoś, bo wtedy będą pola skoszone.
na wakacje albo gdzieś tak na majówkę.
No, jak będą już pola takie skoszone, no.
Jakoś tak.
Na wakacje bym powiedział bardziej.
A tak to też przyjadę do niego, będziemy sobie co. Akurat mój kolega właśnie bazę zabuduje i nagramy filmik, że trochę mu pomogę tam pobudować i nagramy.
Znaczy ja mam zbudowane, ale możemy zrobić jakieś
Trochę więcej rzeczy.
no narzędzia, jakieś ten schowek.
No. No taki schowek, różne rzeczy.
I dach na pewno wzmocnić.
Jo, na dach będzie trzeba skończyć różne tam rzeczy.
Znaczy dach jest skończony, ale wzmocnić go trzeba, bo wczoraj weszłem na nim, tak siadłem, ale trochę się buja.
No. No tak. No.
Żarty o Sebastianie.
I Boże. I też u Michała wczoraj były lisy.
No, siedzę sobie na dachu, słyszę jakieś szczekanie, poszłem do domu, zjadłem obiad, przyszłem i patrzę, krew i te były pióra od kur.
No. Lis właśnie zabił tam kurę.
Chyba, albo po prostu pies, albo po prostu, bo kury się czasami biją akurat i mógł wiatr wywiać też.
Tak. No.
Jeszcze nie wiadomo, ale będę kamerę jakoś montował gdzieś.
A i widzowie, u mnie wpadnie odcinek z Fishing Planet za niedługo. I jak będę grał z nim w Fishing Planet,
Planet.
to też będzie ciekawy film.
I bo ja mam swoje nowe konto na Fishing Planet, dopiero co założyłem.
Bo ty na Xboxie grasz.
Ja na Xboxie. A tak to wtedy u tego kolegi grałem, ale teraz mam swoje konto, patrzcie na jego łapę.
Nie chce mi
<laughs>
Ja też może będę akurat grał, bo mam konto w Fishing Planet.
się widza.
No, akurat to jest taka fajna gierka, żeby sobie pograć z przyjaciółmi.
O, i też może wracam odcinki z Forza Horizon 4 i 5. W Forza Horizon 4, jeden wyścig 2.
Chłop się zżygał, widzowie. Chłop się zżygał.
W Forzie Horizon 4 2.
Nie zżygałem się, tylko wyplułem wodę, bo mnie Seba rozśmieszył.
Czym?
W Forzie Horizon.
No, że tak mówiłeś, będzie odcinek z Fishing Planet, co ja... Jezus Maria, co to było?
Ty nie, teraz nie ty, teraz nie ty, proszę cię.
W Forzie Horizon. <laughs> Debilu!
Szybko to sobie!
Debil! Patrzcie!
Dlaczego ty to stopuj, nie stopuj to.
Nie, nie stopuję.
Dobra, masz.
Co za głupek.
Ale może będzie też odcinek.
No ale było, no Michał, Hełnisz też będzie, Adaś. Ciebie widać też.
Może będzie taki odcinek, bo w Forza Horizon 5 trwa taki wyścig jeden, 20 minut. 20 minut, ale można dostać 500 tysięcy. Na przykład będą takie odcinki, jak zarobić szybko pieniądze albo coś.
Ej, a patrzcie, co się tutaj pisze. Aleksandra plus Dominik równa się miłość.
Miłość.
Miłość, miłość, Zakopane.
<laughs> Pane.
Pojechałeś gdzie za panem.
Ej, widzowie! Adam mi ukradł telefon. Zobaczcie, to mój, a to Adama. O, podobny trochę, nie?
No możliwe trochę, ale oczywiście Samsung jest najlepszy, albo Redmi, nie żadne iPhony, bo jest tak z iPhone'a, albo Poco.
Mhm. To jest ogólnie tu się Poco pisze, ale jak odpalam po ładowaniu, to pisze Xiaomi.
Poco. <laughs>
<laughs> Xiaomi?
No bo Poco to też Redmi jakby.
Patrz! To kogo to bluza?
Adama.
Adam się zżygał na swoją bluzę.
Ej, ale na odcinkach tak nie wolno mówić.
Nie no, żartujemy oczywiście widzowie, tak co. No.
Ja po prostu wyplułem wodę.
Jo. Ile już odcinek 7 minut trwa, ale też będziemy nagrywać. Właśnie chcę sobie kupić GoPro.
Jezu, co ten Kacper wstawia, nie?
O Boże, no.
Boże, patrzcie, pokaż to. Pokaż to.
Bo on na...
Poczekajcie, patrzcie.
Patrzcie, widzowie, co on wstawia.
Jakieś krosy.
To jest na tym AI stworzone.
Na AI. Tak samo Michał sobie zrobił tapetę na AI.
Ja nie lubię AI na AI. Zapraszamy, widzowie.
Nie, ja ten zastopowałem. Jak ktoś wie.
Włącz to
Nie, nie zastopowałem.
Telefon.
Rozładowany.
Kliknąłem to i tak, o tak, rozładowany.
Dobra, widzowie. Jesteśmy.
Ja idę pograć w piłkę z chłopakami.
Dalej. Jo.
Jak będzie koniec odcinka, zawołajcie mnie.
Dobra, no na razie sobie tutaj zadamy, pogadamy z wami.
To mnie zawołajcie, okej?
O, teraz możemy trochę...
Dobra.
O.
Teraz sobie gadamy właśnie.
Może nagramy, jak będziemy grali, ale to później w piłkę, a później, bo tu na razie są małe dzieci.
No wiem.
A to później możemy.
No tutaj przyszło widzowie przedszkole i...
O, jak moja mama się zgodzi i twoja, to przyjadę do ciebie i wtedy nagramy, jak na boisko
Widzowie, my przyszliśmy tutaj.
No, jaki
będziemy szli.
Widzowie,
odcinek.
To zmienić twoją bluzę, czy po lekcjach ci oddać?
ogólnie
Po lekcjach możesz.
Dobra.
Tylko nie ubróć.
jakby moje odcinki z ryb będą już za niedługo.
Bo widzieliśmy, jak ja wstawiłem swój pierwszy odcinek z ryb, to bardzo wam się spodobał i dzięki jednemu filmikowi zdobyłem 27 subskrypcji. Teraz nagrał... Adam, możesz przestać? Proszę cię.
Patrzcie to. Wziąłem butelkę.
I też nagrałem dwa albo trzy tam odcinki z Fishing Planet.
No to naprawdę spoko.
I drugi odcinek z ryb z naszego jeziorka.
Stawku.
No, stawku.
Basenu. I ja tam ogólnie, widzowie, będzie zarybianie tego stawu, bo ja nie wiem, czy coś tam żyje, czy nie. Nagrywam odcinek.
No widzowie, no przepraszamy za to.
Dobra, przepraszamy. Ogólnie, która jest godzina? O 13:04 już, widzowie, jeszcze parę minut.
13:04. Jeszcze 21 minut, no tak, jeszcze 6 minut filmu. 6 minut filmu i już koniec, bo będziemy zaraz zmykać. I
Czekajcie na nowy film o rybach, na serio, to wy musicie czekać na to. Musicie, wszyscy muszą na to czekać.
bo przez to, że mieliśmy ostatnio bardzo dużo sprawdzianów, nie mogliśmy my pojechać. I byśmy pojechali, tylko że mój kolega musiał jechać do babci. Czy tam do dziadka i do dziadka.
I musiałem jeszcze jechać do szpitala, bo Seba niestety wjechał mi trochę. Znaczy na rybach pośliznęliśmy się jak byli.
No. Ta.
Znaczy jak wracaliśmy z stawku, pośliznął się na mnie i po prostu noga mi tak dziwnie poszła. Także widzowie, no serio.
No.
Ale spoko, wszystko z nią git.
I widzowie, będziemy my w wakacje robić taki odcinek, to tam wszystko będziemy sprzątać, kosić, bo tam naprawdę to jest tak beznadziejnie.
Nie mam gipsu.
Naprawdę ciężko się przechodzi. Ciężko się przechodzi i przez to chcemy zrobić most i tam te drzewa wynieść, wykosić wszystko tam fajnie, żeby było.
Tak. Ja chcę przynieść jakby moją kosiarkę spalinową, którą tam wytnę.
Sikierę weźmiemy
Weźmiemy sikierę.
Ja mogę przyjechać z podkosiarką, czyli taki palant, ta piła.
Ale ty tam nie możesz iść.
Gdzie?
na stawek.
Tam.
Jaki?
Ja mam stawek.
No.
Gdzie?
Znaczy to nie jest mój stawek.
Ale to ma...
A, widzowie! Zarezerwowałem nam na piątek ten. Lub na czwartek, nie wiem jeszcze. Bo wiecie, na tym stawku, nie? To tam nic prawie nie pływa. Ostatnio wędkarz coś wyciągnął. Nie wiem na co w sumie. No i przepraszamy i w ogóle Oni też tam polują, ale wiecie, że jakiś typ niby tam złowił na pusty haczyk rybę.
No, ale...
No, gdzieś taką malutką.
Rybę.
Przecież ja żabę w rowie złowiłem. Na pusty węch.
Co?
No, ja z Adamem kiedyś byłem jeszcze, jak nie umieliśmy tak łowić i Adam umiał, ja się uczyłem i poszliśmy na rowy i z pustym haczykiem, żeby nic się nie zaplątało i w ogóle.
Ja umiałem.
I się okazało, że żaba mi złapała na pusty haczyk.
Aha.
Ale wiecie co, widzowie, ja poszłem tam.
Bardzo ciekawa historia.
Ja poszłem tam, to było z patykiem jeszcze.
Bardzo.
No.
I ta żaba tak walczyła. Jak on normalnie... A wiecie co jest, widzowie? Naprawdę będzie taki odcinek sprzątanie stawku.
No, zrobimy takie coś w wakacje.
4 odcinki. Może Seba akurat może załapie się.
No
Może akurat...
No wybombiajcie!
No Jezu, przerywacie mi. Może akurat załapie się Seba na...
Chodź, siadamy gdzieś.
No Michał.
Pójdziemy? Czyś, nie wiem.
Załapie się do mnie na noc. Na, nie wiem, tam 2 tygodnie na przykład, bo na pewno...
Nie, nie, aż takie 2 tygodnie.
No to tak...
Ja byłem na tydzień u Adama i było git.
No.
Tosty jadliśmy i horrory oglądaliśmy i codziennie na rowy chodziliśmy.
Ja pamiętam, że u tego kolegi byłem przez tydzień, ale bym był jeszcze dłużej, tylko że musiałem jechać do Malborka.
No, Seba był akurat u mnie przez tydzień i było oblężenie Malborka. No i Seba musiał jechać akurat.
Tak. No, bo mama nam kupiła bilety.
Ale duchy!
Weźcie się ogarnijcie, naprawdę.
My nagrywamy na YouTube.
Na Oblok. Bez sensu było to, bo ja i tak, i tak do trzeciej siedziałem, a Seba o trzeciej wracał, więc mogła go mama o trzeciej do mnie przywieźć znowu. A na drugi dzień mieliśmy na ryby jechać i nie pojechaliśmy.
No. No. Nie pojechaliśmy, bo musiałem jechać. Akurat był idealny taki termin.
Przepraszamy widzowie, tu jest bitka.
No bo nam przeszkadza w nagrywaniu taki jeden casting.
Jezu.
Chodź tu!
Teraz nas na stałe. Poczekajcie widzowie. Dobra widzowie, już jesteśmy, kurde, elegancko wszystko i widzicie dwóch okularników.
Ty, jaka boi dupa do pani uciekł.
I widzowie, ja też będę nagrywał odcinki z Fortnite.
Ej! Idziemy do cygani.
Jakby co, to ja gram 2 lata i
Tyle wydajesz na tą grę jak...
no.
Siódmej klasy. No ja
Duszek.
Dobra widzowie, to kończymy.
Nara!
Pa!
Nara!
Do następnego!